Żyję już prawie jeden dzień. Zjawiłam się wczoraj. W każdym razie tak mi się wydaje i chyba tak jest, gdyż zapamiętałabym przedwczorajszy dzień, gdyby w nim się coś wydarzyło. Ponieważ czuję się jak eksperyment. I mało prawdopodobne jest, aby jeszcze ktoś prócz mnie tak to odczuwał, dochodzę do przekonania, że jestem tylko eksperymentem i niczym więcej. A jeśli jestem eksperymentem, to czy całkowitym? Nie. Sądzę, że nie, gdyż cała reszta świata jest jego częścią. Czy mam zapewnioną pozycję, czy też muszę czuwać i troszczyć się o nią? Raczej to ostatnie. Czuję instynktownie, że wyższość można osiągnąć tylko za cenę wiecznej czujności. Modlę się, abyśmy zeszli z tego świata razem. To pragnienie nie zniknie z tej ziemi, lecz przetrwa w sercu każdej kochającej żony po kres dni. I przezwą je moim imieniem. Lecz jeśli jedno z nas musi odejść pierwsze, modlę się, abym to była ja. Gdyż on jest silny, a ja słaba. Nie jestem mu tak niezbędna, jak on mnie. Życie bez niego nie będzie już życiem. Jak je zniosę? Ta modlitwa jest również nieśmiertelna. I tak długo będzie zanoszona, jak długo przetrwa mój ród. Jestem pierwszą żoną. Ostatnia żona będzie moim odbiciem.
Zapewne już w przedszkolu występowała pani na wszelkiego rodzaju uroczystościach. Na tak. pewno w szkole deklamowała pani wiersze, a grono wujków i cioć uznało, że zostanie pani na pewno gwiazdą. Czy to było tak, pani Kasiu?
To było jeszcze gorzej, bo